Cześć, przyjechaliśmy do Zoo Wojciechów. Znajduje się ono pod Lublinem. Zaparkowaliśmy się tak naprawdę w szczerym polu. Pan na bramce nas skasował, płatność jest tylko gotówką. Za bilet rodzinny 2 + 2 zapłaciliśmy 55 zł. No i idziemy zobaczyć. Na razie, jak widać, spacerujemy właśnie takim ala polem. I tutaj już są pierwsze zagrody. Wchodzimy.
No ile kup narobił?
No narobiły kupek, no muszą robić kupki. Zagrody są bardzo ładne, nowe. Trawka fajnie przyszczyżona. Zwierzaczki wyglądają fajnie, zadbane są. Tam leżą sobie kuski, owieczki, alpaki.
To osioł afrykański.
No zobacz, jaka fajna, biało-czarna, a tam malutka leży.
Malowana.
No twarde ma rogi. No to są śmieszne, takie biało-czarne. A tu są moje ulubieńcy. Moje futrzaki.
Alpaki.
No, alpaczki są.
I one się uśmiechają właśnie, że przypomina. Więc nazywa się po prostu zebra, tato.
Tak, tu sobie leżą dwa. Jeden jest pod spodem.
Będę nagrać.
Dobrze, i tutaj jest jeden.
Ale to cheat.
I Szymuś nagrywa. I lemurki tu siedzą. Cześć!
Przyjechaliśmy jeszcze na punkt widokowy na Wisłę. Zaparkowaliśmy się w jakiejś bocznej dróżce i idziemy teraz zobaczyć. Mamy tu sad z wiśniami, także na pewno sobie coś pojemy. A tu ktoś był mega romantyczny i tam pisze: wyjdziesz za mnie, 2020 rok chyba i tak zostało. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale mega pomysł. I tu mamy cały kamieniołom, idziemy się przejść.